Siemano, z tej strony Piterson. I dzisiaj chciałem powiedzieć wam o zmianach, które zamierzam wprowadzić na moim kanale. Także jak już część z was wie, lecz bardzo nieduża część, prowadziłem drugi kanał, który powstał po to, bo po prostu na moim głównym kanale e, w tym okresie będzie mniej filmów. Z czego to wynika? Oczywiście rodzice mi blokują kanał też czasami. Też wynika z tego, że mam szkołę, ale e, nie bójcie się, na moim głównym kanale też się będą oczywiście pojawiały filmy. Piosenki różne. I no tak, jak wiecie, jest już drugi kanał Piterson Plus. Zapraszam. No. Zapraszam do subskrypcji kanału oczywiście. Fajnie by też mieć taki drugi kanał, gdzie mam dużo subskrypcji. I też kolejna zmiana. To jest... Są gry na moim kanale. Będę miał specjalną serię z grami i podzielę to na parę różnych kategorii. Będzie Brawl Stars, myślę. Będą tam różne takie, może nawet strategiczne gry. I co tam jeszcze? No. I może jakieś platformówki i horrory typu na przykład F NAF. Będzie rozwinięcie serii z FNAFa. Widzę, że mam dużo wyświetleń pod tymi filmami, więc rozwinę oczywiście tą serię dla was oczywiście. No i tyle. I no, zapraszam do subskrypcji kanału Piterson Plus. I za jakiś y, tydzień, myślę, albo mniej nawet, pojawią się filmy też na moim głównym kanale. A na razie zapraszam do subskrypcji kanału Piterson Plus. Także elo!